Jesteś szczurem. Opuśćmy bagno labiryntu dla niewolników. Mam wielką nadzieję, że będziemy w stanie opiekować się sobą nawzajem. Jak dowodzą ostatnie wydarzenia gospodarcze, których główną osią jest polityczna korupcja, nepotyzm, rozkradanie majątku narodowego, oszustwo, rozdawnictwo stanowisk i gigantycznych pieniędzy kolesiom, polityczne koterie, niekompetencja i promocja w sferach rządowych ludzi z kryminalną przeszłością. Naszym krajem rządzą osoby skompromitowane swą nieudolnością o niskich kompetencjach biznesowych. Tak dalej być nie może. Naszą gospodarką kierują beneficjenci układów i umów okrągłego stołu z prawej i z lewej strony sceny politycznej. Wszyscy się obłowili na dzikiej prywatyzacji, dzięki której rozdano nasz publiczny majątek. Obecny kapitał pasie się na ludzkiej krzywdzie, pocie i łzach. Na tę sytuację godzą się media, bo chcą, żebyśmy byli współczesnymi niewolnikami ekonomicznymi. My rozbijemy tę betonową kastę biznesu powiązanego z polityką i mediami. Ogłaszamy koniec koterii, synekur, nepotyzmu polityczno-gospodarczego, kumoterstwa i korupcji politycznej. Ogłaszamy decentralizację władzy gospodarczej i politycznej. Ogłaszamy rozproszenie ośrodków decyzji i miejsc konsultacji. Zarządzamy powrót władzy ekonomicznej do samorządu gospodarczego, który jest jedynym ratunkiem przed obecną polityczno-biznesową ośmiornicą. Zarządzamy likwidację anachronicznej Rady Dialogu Społecznego, która jest bękartem Komisji Trójstronnej. Większość z członków R D S u to pseudoelity zblatowane z władzą i czerpiące z niego finansowe korzyści. Naszym kosztem, kosztem podatników. Ogłaszamy powstanie obligatoryjnego, powszechnego samorządu gospodarczego, który jest masowy, szczery, wolny, nieprzekupny, poinformowany własnym doświadczeniem i niezależny. Taki powszechny samorząd gospodarczy musi powstać. Dość kłamstw i grabieży przedsiębiorców. Żądamy naszego powszechnego, powszechnego samorządu gospodarczego, bo taka jest wola mas pracujących u siebie i dla innych. To będzie nowa umowa społeczna dla milionów nano i mikrofirm z realnej gospodarki, których dzisiaj nikt nie reprezentuje, ani partie, ani organizacje biznesowe lub społeczne. A wiecie, dlaczego nie reprezentują?
Bo nie chcą, bo im się to nie opłaca, bo od nas nie dostaną żadnej łapówki, żadnej kasy na boku, żadnego lewego stanowiska za wielkie pieniądze i liche kompetencje. Zarządzamy powstanie prawdziwego, niekoniunkturalnego czynnika społecznego, powszechnego samorządu gospodarczego. Powszechny samorząd gospodarczy finansowany będzie z budżetu, a jego struktura będzie rozproszona, hierarchiczna. Powszechny samorząd gospodarczy będzie drabiną awansu dla społeczników, naturszczyków, osób pracowitych i wykształconych oraz z doświadczeniem w small biznesie. Powszechny samorząd gospodarczy będzie dla ludzi rozumiejących wartości miękkie w gospodarce. Musi być różnorodność i równość szans oraz odpowiedzialność decyzji. Powszechny samorząd gospodarczy to rozproszony partner dla władz każdego szczebla. Powszechny samorząd gospodarczy to bat na partiokrację, to ostoja polskiej gospodarki. Powszechny samorząd gospodarczy to wsparcie krajowego rolnictwa i przetwórstwa spożywczego, które są gwarantami bezpieczeństwa żywnościowego narodu. Powszechny samorząd gospodarczy to miejsce dla samozatrudnionych, a to ponad milion ludzi bez miejsca w dialogu społecznym. Mamy dość obżerania kraju z sadła dobrobytu przez partyjnych baronów i oligarchów. Jak mawiają starzy górale, nawet w P R L-u tak nie kradli. Ogłaszamy koniec koryta, zmniejszenie biurokracji gospodarczej i społeczną kontrolę elit politycznych. Rozmawiajcie, a gdy nie, to będziecie nas słuchać. Powszechny samorząd gospodarczy powstanie lub powstaną ludzie. My nie jesteśmy ubożeni. My jesteśmy wściekli. Możecie czynić dobro w naszym kraju. Możemy je robić razem. Polska to wy. Polska to my. Bardzo sobie cenię Państwa uwagę. Dziękuję za wysłuchanie. Damy radę wspólnie.